Cześć, witam Cię w najnowszym filmie z serii Żyj Lepiej. Dzisiaj pielęgnacja plus czterdzieści, świadoma pielęgnacja, dobre kosmetyki z dobrymi składami. Zrobimy sobie po prostu taką pielęgnację i porozmawiamy o pięknie, o całym tym kanonie beauty, o anti-age i tak dalej. Taka luźna rozmowa. I dlatego patrzę tutaj w to miejsce, bo tutaj mam ogrom kosmetyków, już Wam pokazuję. Więc jak widzicie, mam tutaj ogrom, ogrom tego. Jest naprawdę tutaj dużo kosmetyków, które testuję, które sprawdzam i powiem Wam szczerze, że nie wszystkie są fajne i powiem Wam, które są fajne, które nie, na które warto zwrócić uwagę w sklepie, a które pominąć, więc zaczynamy.
Rise up now. If you never fall, you don't change at all.
Zanim przejdę do demakijażu, który wykonam sobie już dawno nieużywanym masełkiem do demakijażu z Facebooma. Teraz używałam mleczko z Isany i bardzo mi się sprawdziło, szczególnie właśnie pod prysznicem. Chodzę sobie pod prysznic, robię sobie demakijaż, idealnie się sprawdza, ale teraz wezmę i otworzę, bo mam akurat nowe opakowanie, więc będziemy otwierali świeżutkie. Uwielbiam ten zapach, to jest coś, coś po prostu niesamowitego, więc tym sobie zrobię dzisiaj demakijaż. I oczywiście drugi etap demakijażu to Bielenda Hydrolipidum, moje ulubione takie mleczko, taka emulsja mleczko oczyszczająca. I teraz tak, chcę Wam powiedzieć takie moje ulubione kosmetyki, które są ze mną zawsze i jest to oczywiście serum Eveline Gold Peptide, które jest z witaminą C i z peptydami. Ma bardzo bogaty skład i naprawdę świetnie się sprawdza, szczególnie jak jestem teraz na retinizacji, używam retinolu i moja skóra potrzebuje czegoś takiego mocniejszego. I to zawsze sobie łączę z The Body Shop z witaminą E. Mam jeszcze serum, które kupiłam jakiś czas temu, to jest takie oleiste serum i łączę sobie to razem, więc najpierw nakładam Eveline Gold Peptide z witaminą E i to po prostu jest dla mnie najlepsze połączenie i na to już obojętnie jaki krem, mogę tutaj użyć nawet Ziaja naturalnie pielęgnujemy, które nawet jeszcze nie otworzyłam i jakoś do tego się jeszcze nie zabrałam, bo tutaj mam wiele innych, które mam pootwierane. I też bardzo fajnie się sprawdza te masełko kakaowe. Ono kosztuje parę złotych w sklepie, ma bardzo bogatą konsystencję i ja go nie potrafię zużyć. O my gosh, jak to pięknie pachnie. Ale tak naprawdę do tego zestawu można nałożyć cokolwiek się tylko chce, o takiej, można powiedzieć, lżejszej konsystencji. Bardzo też sprawdziła mi się seria Resveratrol z Lirene. Łączę sobie te dwa kosmetyki razem, na przykład na wieczór albo o poranku można je stosować w ciągu dnia. I też łączę sobie resveratrol z C B trzy i to jest krem z witaminą C. Cała seria Chrono Age. Następnie to jest Folacin, kremik i to sobie łączę na przykład z Eveline Duo Power, które można kupić w Biedronce też za parę złotych. Jest rewelacyjny i bardzo fajny właśnie skład, kojący, idealny właśnie na retinol.
I to są takie moje must have'y, które zawsze muszę mieć. Dodatkowo bardzo lubię też tego tłuściocha z Ziai siemię lniane. Jeżeli jesteście po zabiegu, to ten krem Wam się idealnie sprawdzi właśnie po zabiegu jakimiś kwasami, że skóra się złuszcza, albo po retinolu. Polecam. I teraz chcę pokazać też kilka kosmetyków, które nie sprawdziły mi się w ogóle. I jest to na przykład Eveline Super Lifting cztery D. Nie widzę po nim żadnej różnicy, zawsze sobie łączę to z czymś, na przykład daję to, na to to serum, potem Folacin, tak żeby zużyć ten produkt, ale jak nakładam sam, to nie widzę w ogóle, że cokolwiek robi na mojej skórze. Połowę ponad zużyłam, więc nie sprawdza się za bardzo. Jak również seria kokosowa, bardzo taka neutralna dla skóry młodej, która potrzebuje na przykład takiego nawilżenia lekkiego. Ja sobie teraz to wklepuję w dekolt i w szyję. Ma przepiękny zapach, po prostu pachnie fantastycznie, bo pachnie kokosem. Ja bardzo lubię zapach kokosu, jak ogólnie jeść kokos. Kosmetyki, które mi się również nie sprawdziły, to Mia Neutronite, ten z kwasem GABA. Tak samo Perfecta Menoclinic. Ogólnie rzecz biorąc, można go łączyć z tą serią właśnie Chrono Age i tak właśnie robię, żeby go zużyć. Ma piękny zapach, ale też nie widzę po nim żadnych efektów. Taką serią, taką neutralną, którą lubię, ale nie ma jakiegoś takiego szału, to jest seria Bielendy Bakuchiol Plus pięćdziesiąt. Tutaj jest bioretinol efekt niby, działanie przeciwzmarszczkowe, ale spektakularnych efektów nie ma. Więc no, tak prezentuje się cała moja pielęgnacja. Na pewno jeszcze będę testowała nowości, bo widziałam tutaj w U K bardzo fajne kosmetyki w Holland Barrett i będę chciała je przetestować. Chcę właśnie zużyć większą część, żeby potem sobie kupić coś nowego i przetestować. Powiem Wam, że ja sama nie zdawałam sobie sprawy z tego, ile ja tych kosmetyków mam, bo mam je tak poukładane tutaj trochę w szafeczce, tam trochę w szafeczce. Te, które najbardziej mi się sprawdzają, to są zawsze te pod ręką. Teraz dopiero jak tak wszystko to wyciągnęłam, mam zawalone pół biurka, mówię, o wow. Dajcie w ogóle znać, co myślicie o całym tym takim anti-age. Czy jest to dla Was coś takiego, o fajnie, trzeba przeciwdziałać efektom starzenia, czy po prostu akceptujecie, tylko może bardziej właśnie dbacie, kupujecie kremy przeciwzmarszczkowe. Dajcie znać, jak Wy podchodzicie do tego, bo ja ostatnio rozmawiałam ze swoją znajomą. Ona sobie sama robi botoks, ma trzydzieści lat i zaczęła robić sobie właśnie okolice czoła i mówi: Aga, chodź, ja też Ci zrobię, to jest naprawdę super, fajnie, będziesz miała gładkie, idealne czoło. I ja tak <laughs> patrzę na nią i mówię, że absolutnie nie, że nie ma takiej mocy, że ja sobie zrobię botoks. Po pierwsze, Bałabym się straszliwie efektów ubocznych. Wstrzykując cokolwiek do swojego ciała, musimy się liczyć z tym, że mogą być efekty uboczne. Jeżeli bierzemy jakąkolwiek tabletkę, choćby nawet zwykły paracetamol, ma zawsze skutki uboczne. Ja widziałam ostatnimi czasy dziewczyny, które były mocno sparaliżowane, które miały różnego rodzaju drgawki, które nie mogły nawet zapanować nad swoim ciałem. Niektóre miały po prostu sparaliżowaną tą część twarzy, także ja podziękowałam za botoks, bo po pierwsze to nie jest... Ja mam inną filozofię życia i ja akceptuję swoje zmarszczki, ja akceptuję siebie taką, jaka jestem, ale wiem, że mogę po prostu popracować nad sobą w inny sposób. Face fitness, tak, fitness ciała, tak mogę zrobić face fitness, mogę nałożyć jakieś właśnie aktywne składniki, mogę zadziałać właśnie retinolem, nałożyć sobie fajne, fajne produkty i w ten sposób przeciwdziałać procesom starzenia. Nawet nie przeciwdziałać, po prostu żeby skóra była ładniejsza i promienniejsza, żeby była nawilżona i wtedy się będzie wyglądało super. Nie trzeba wcale nic wstrzykiwać. Oczywiście jeżeli Ty chcesz i jeżeli to jest to, co Ty lubisz, to co o czym marzyłaś i jest to z Tobą ok, to jak najbardziej. Ja tutaj mówię o swoich preferencjach, że ja po prostu tego nie chcę. Młoda dziewczyna, przepiękna dziewczyna, niepotrzebnie, bo moim zdaniem widziałam ją wcześniej, nie musiała robić tak naprawdę nic. Kompletnie. W jakiś sposób zostało nam to wszystko tak przedstawione, że my kobiety mamy jakiegoś bzika na punkcie całego piękna, bo od małego w sumie jesteśmy tak jakby faszerowane takimi informacjami, że kobieta ma być piękna, więc jak to piękno przemija, a raczej nie piękno, tylko po prostu my się zmieniamy i my musimy się dostosować do tych pewnych zmian. Ale zostało nam przekazane, że tylko młodość jest piękna, a osoby już, które mają tam, nie wiem, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści i więcej, to już są osobami starszymi i już normalnie te piękno już gdzieś tam im przemija. I kobiety starają się za wszelką cenę zatrzymać tą młodość. I niestety w niektórych przypadkach to nie wygląda zbyt dobrze. Zawsze widać, że coś ktoś robił ze, ze swoją twarzą i bardzo mało jest specjalistów, którzy potrafią to zrobić dobrze. Powiedzmy sobie szczerze, że piękno jest bardzo indywidualną sprawą i to, co się może podobać Tobie, drugiej osobie wcale nie musi. Więc my tak naprawdę przez to, że jesteśmy różnorodni, że podobają nam się inne rzeczy, ten świat jest po prostu piękny właśnie przez to, że my jesteśmy inni i wyjątkowi. Więc upodobanie się do kogoś, upodobanie się do jakichś tam kanonów spowoduje, że Ty tracisz swoją indywidualność. Jeżeli Ty podkreślasz swoją indywidualność, to jak najbardziej, ale jeżeli Ty zatracasz swoją indywidualność na rzecz tego, żeby wyglądać tak samo, to moim zdaniem to już nie jest okej, bo każdy z nas jest właśnie indywidualny, piękny, jedyny w swoim rodzaju i tak powinniśmy podchodzić do całego tego piękna. Także idę to wszystko zmyć.
Nałożyć jeszcze hydrolipidum i widzimy się za chwilę. Bardzo fajny jest właśnie Face Fitness na podniesienie owalu swojej twarzy. Ja mam czterdzieści jeden lat, w tym roku kończę czterdzieści dwa za miesiąc. Więc no, powiedzmy sobie szczerze, no w wieku czterdziestu dwóch lat moja skóra wygląda ok. Jeżeli my jesteśmy ciągle w takiej pozycji, bo na przykład oglądamy telefon albo czytamy coś, to tutaj są przykurcze mięśni. Ten mięsień zaczyna się właśnie przykurczać i zaczyna ciągnąć cały ten owal w dół. Potem się robią tutaj takie obwisłe policzki, takie choćby nie wiem jak to się nazywa, chomiczki, więc jest kilka ćwiczeń, więc zawsze sobie przykładam w ten sposób ręce i robię rozciąganie tak samo w tą stronę i tak samo w drugą stronę. Więc nasza twarz tak naprawdę nie rozpoczyna się tylko tutaj i kończy tutaj, tylko tak samo czoło, to są wielkie, wielkie pasma, które idą aż do stóp. Więc jeżeli chcemy, aby nam nie opadały na przykład powieki, czy by to nie szło tak w dół, to musimy dbać o postawę. Że patrząc właśnie jak wygląda nasze całe ciało, ćwicząc i twarz, ćwicząc e, ogólnie wszystko, co tylko możemy, to widzimy, że jak to jest wszystko razem powiązane, cała dieta z wyglądem naszej skóry, cała dieta z wyglądem naszego ciała, z energią, jaką mamy, z chęci, z chęciami do życia, więc wszystko to po prostu się łączy. Więc wezmę sobie to nieszczęśliwe Super Lift z Eveline i połączę z jakimś właśnie, może właśnie z tym Eveline, dwa Eveline połączę razem. Często oczekujemy od właśnie takich substancji, od takich kremów, żeby działały cuda. Że jak nałożymy, <laughs> żeby nas odmłodniły, żeby zadziałały w jakiś tam sposób. A tak naprawdę my musimy zadbać o to, aby to wszystko już od wewnątrz, to całe rozświetlenie, gładkość skóry, nawilżenia. Dlatego też warto skupić się na właściwym odżywianiu. Czy to już mam koniec tego serum? Chyba tak. Zresztą ja zauważyłam, że im mniej się robi, im tak jakby, jak to się mówi, starzejesz się z godnością, to wyglądasz lepiej, akceptując siebie, kochając siebie, jedząc właściwie, dbając o to, co nakładasz na siebie, naprawdę się wygląda super promiennie. Ja obserwuję wiele takich profili z dziewczynami, które wracają do siwych włosów, które stosują mniej makijażu, które są właśnie naturalne, mają pięćdziesiąt plus, a wyglądają wow. Wyglądają jak petardy. Dbają o swoje ciało, świetnie się ubierają. Nie ma takiego czegoś, że trzeba się ubrać do swojego wieku. Czyli jak? I to, co chcesz założyć, to po prostu zakładasz. I trzeba wyjść z tych stereotypów, że coś trzeba, że jakoś trzeba wyglądać, że coś trzeba nałożyć. Musimy wyjść z takich schematów, że coś się powinno, że coś powinno jakoś wyglądać. My możemy to zmienić i za dziesięć dwadzieścia lat powiedzieć <laughs> ubierz się do swojego wieku i wyznaczyć nowe trendy.
I tak naprawdę my nigdy nie powinniśmy słuchać nikogo, tylko słuchać siebie. Choćby nie wpisywało się to właśnie w kanon piękna, zawsze dbaj o to, aby być unique, być sobą i pielęgnować swoją wyjątkowość. Tak właśnie wygląda moja pielęgnacja. Jeszcze przed snem nałożę sobie kremik pod oczy z folacynki, bo teraz akurat mam dużo kremu z twarzy, ale potem jak on się fajnie wchłonie, to nałożę sobie folacynkę. Oczywiście maseczka na usta must have. Dziękuję Wam, że tutaj jesteście ze mną. Dziękuję, że komentujecie, że zostawiacie lajki, że subskrybujecie, że jesteście obecni tutaj, jesteście aktywni. Fajnie, że możemy tworzyć taką fajną społeczność. Dziękuję za oglądanie, ściskam mocno i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!